Romeo i Julia, jak Julia i Romeo. Nie ukrywaj się i nie baw się w chowanego.
A co to za jasność w oknie? Świt się budzi, a Julia jest słońcem.
Źle mi.
O przemów znowu, aniele!
Romeo, czemu ty jesteś Romeo? Zaprzyj się ojca i wyrzecz imienia, lub jeśli nie chcesz, miłość mi przysięgnij, a ja wyrzeknę się krwi Kapuletów.
O, mam mówić czy słuchać?
A jak myślisz? Jedynie twoje imię jest moim wrogiem. Ty jesteś sobą, nie jesteś Montekim. Odrzuć swe imię, Romeo, a za to imię, które nie jest tobą, zabierz mnie.
No okej, jak tak mówisz, to biorę cię za słowo.
Powiedz mi jeszcze jedno, jak tu wszedłeś i dlaczego? Oj, niełatwo spiąć.
Ja wiem, łatwo nie było, na skrzydłach miłości przyfrunąłem.
Och, wołają mnie, muszę iść. Jeśli uczciwie mnie kochasz i chcesz się ożenić, to przyślij słowo przez kogoś, to ja wynajdę, gdzie i kiedyś to spełnisz. Dobranoc tysiąckroć.
Dobranoc, słońce, trzymaj się.
Pa, pa.